Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Tak, że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, jednym z pierwszych zadań, jakie człowiek otrzymał od Pana Boga, było czynienie sobie ziemi poddanej. Od tamtego momentu każdy z nas bierze udział w czymś, co teologia nazywa creatio continua, czyli nieustannym stwarzaniu tego świata. Każdy człowiek przekształca świat po to, aby na tym świecie żyło się lepiej. Stąd też wszystkie zdobycze nauki, zdobycze techniki, medycyny, która prowadzi nas do tego, że faktycznie żyje się na tym świecie coraz lepiej, coraz doskonalej, coraz lepszym dobrobycie. My doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, w sposób szczególny wtedy, kiedy starsze pokolenie mówi do młodszego, że kiedyś to tak nie było. I faktycznie kiedyś tak nie było, bo świat idzie do przodu, bo medycyna idzie do przodu, bo technika idzie do przodu, bo człowiek nieustannie się rozwija. Jednak w momencie, kiedy na świat wszedł grzech przez nieposłuszeństwo człowieka, to zadanie Pana Boga do ciągłego rozwoju, przekształcania tego świata, ono może mieć również takie dramatyczne skutki. W momencie, kiedy człowiek wymyśla jakieś teorie, ideologie lub konkretne rzeczy, które wcale nie służą człowiekowi, nie służą dobrobytowi, pokojowi na świecie, ale wręcz, wręcz przeciwnie. I stąd wszystkie wojny, niesprawiedliwości, konflikty, czy jakieś ideologie, które zagrażają człowiekowi, są zagrożeniem dla jego codzienności. I oczywiście w tej przestrzeni globalnej, tak byśmy to mogli nazwać, my jesteśmy w stanie rozpoznać, co jest dobre, co przynosi nam korzyść, co sprawia, że czujemy się bezpieczniej, co sprawia, że czujemy się po prostu, że żyje nam się coraz lepiej na tym świecie, a co wręcz przeciwnie, zagraża temu wszystkiemu.
Jednak to zadanie przekształcania świata nie jest tylko i wyłącznie skierowane do jakichś największych umysłów ludzkości. Każdy z nas jest odpowiedzialny za to, aby czynić sobie ziemię poddaną, aby tą ziemię przekształcać. I my to robimy każdego dnia. Szukamy jak najlepszych sposobów, aby się modlić, aby czytać Słowo Boże, jak najlepszych godzin, momentów na spotkanie z Panem Bogiem w ciągu naszego dnia. Ale tak samo w naszym życiu osobistym mogą być takie okoliczności, które będą nam zagrażać, czy będą w pewien sposób sprawiać, że nie będzie nam się żyło coraz lepiej, a wręcz przeciwnie, będziemy coraz bardziej oddalać się od Pana Boga, oddalać się od Jego bliskości, oddalać się od Jego miłości. Będziemy tworzyć sobie świat nie według tego, co Pan Bóg nam zostawił, ale według tego, co sami sobie nałożymy, wymyślimy, tylko po to, żebyśmy przez chwilę, przez jakąś dłuższą albo krótszą chwilę poczuli się dobrze. Bo każdy z nas, pomimo tego, że potrafi czynić wiele dobra, potrafi czynić wiele zła. A zło zawsze będzie w nas zatruwać to zadanie, które powierzył nam Pan Bóg. Tym największym zagrożeniem, jakie każdy z nas nosi w sobie, jest związane z tym, że my zaczynamy tworzyć sobie Pana Boga. Tworzyć Go na nasz obraz i na nasze podobieństwo, aby był podobny do nas. To jest to, co się dokonało, kiedy weźmiemy do ręki Księgę Rodzaju i popatrzymy na budowniczych wieży Babel, którzy chcieli wybudować wieżę, aby dostać się do nieba. Czyli tworzyć coś, co jest sprzeczne z tym, czego Pan Bóg od nas chce. I każdy nasz grzech, ten najmniejszy, najdrobniejszy sprawia, że my w pewien sposób zniekształcamy obraz Pana Boga w naszej codzienności. Zaczynamy sobie tworzyć Pana Boga w taki sposób, jaki my byśmy chcieli. Zobaczcie, że większość naszych modlitw, ona jakoś podpowiada nam, pokazuje nam, że my chcemy zmienić Pana Boga, zmienić Jego wolę. Chcemy, aby Pan Bóg zachował się tak, jak my o to prosimy. No przecież po to się modlimy o zdrowie dla chorych. A co jeżeli choroba jest darem od Pana Boga? Co jeżeli to doświadczenie, które przeżywasz, trudne, niezrozumiałe, jest doświadczeniem od Pana Boga? Zobacz, że dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam zupełnie inną postawę. Postawę tego trędowatego, który znalazł się w dramatycznej sytuacji swojego życia. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tym, jak ma ten trędowaty się zachowywać w momencie, kiedy uświadomił sobie, że jest trędowaty. Ma sobie zasłonić twarz, ma mieć rozdartą szatę i ma ciągle krzyczeć trędowaty, trędowaty, nieczysty. Po to, żeby ludzie się do niego nie zbliżali, ponieważ w ten sposób mogliby się zarazić. A więc ten człowiek jest w jakimś skrajnym osamotnieniu, w skrajnym odrzuceniu, w niezrozumieniu. Jego największym marzeniem prawdopodobnie jest to, żeby być zdrowym. Ale kiedy przychodzi do Jezusa, to nie mówi mu uzdrów mnie, oczyść mnie z trądu, ale jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić.
W pewien sposób jest świadomy tego, że Bóg może tego nie chcieć. Że Bóg może zatrzymać mu tą chorobę, bo dla niego ona będzie najlepsza do tego, żeby zostać zbawionym. Do tego, żeby doświadczyć tej pełnej radości w życiu, prawda, w zażyłości z Panem Bogiem. A więc to jest ten obraz Pana Boga, który trzeba nam sobie kreować. Tego, który ma moc, tego, który wie lepiej, tego, który może, jeśli to jest Jego wola, jeśli chce, dokonać w naszym życiu takich lub innych cudów, abyśmy mogli doświadczyć tej czy innej łaski, ale nie, że my sobie tego Pana Boga przerobimy na swój własny sposób, wyprosimy, wymodlimy, wypokutujemy, wypościmy tę czy inną łaskę. Wszystko jest w rękach Pana Boga. Kochani, ten grzechy nasze sprawiają, że faktycznie ten obraz Pana Boga jest dla nas zniekształcony. Stąd potrzebujemy takich momentów, takich chwil w naszym życiu, kiedy będziemy mogli właśnie pytać Pana Boga: Panie Boże, czego Ty chcesz? Jaka jest Twoja wola względem mnie? Czego Ty pragniesz? Nie tyle ja Ci będę mówił o moich problemach, ja Ci będę mówił o moich zmartwieniach, ja Ci będę mówił o moich chorobach, ale czego Ty chcesz? I doskonale zdajemy sobie sprawę, że to nie jest tak łatwo. Tak łatwo słyszeć ten głos Pana Boga, słyszeć tą Jego wolę, rozpoznawać tą wolę Pana Boga. Stąd też każdy z nas potrzebuje takiego czasu, kiedy będzie mógł jakoś bardziej w wytężony sposób zatrzymać się nad tym problemem słuchania Pana Boga, słuchania Jego głosu. Stąd też, kiedy my stajemy, można powiedzieć, w przededniu Wielkiego Postu, może niektórzy z nas już po doświadczeniu jakichś zabaw ostatkowych, przychodzimy dzisiaj w przededniu tego Wielkiego Postu i mamy świadomość, że przed nami właśnie taki czas. Czas Wielkiego Postu, kiedy mamy przez skromniejsze posiłki, przez umartwienia, przez posty nauczyć się słuchać Pana Boga, na nowo zobaczyć Pana Boga takim, jakim On jest, a nie takiego, jakiego Go sobie stworzyłem przez ten czas od ostatniego Wielkiego Postu. Ale te wszystkie wysiłki, nabożeństwo 40-godzinne, które będzie przed Wielkim Postem, drogi krzyżowe, gorzkie żale, kazania pasyjne, rekolekcje wielkopostne, one wszystkie mają do tego prowadzić. Jednak chcemy Was zaprosić dzisiaj bardzo mocno do takiego wydarzenia, o którym już mówiliśmy. Do tego, co się rozpocznie w najbliższy czwartek, czyli do seminarium Odnowy Wiary. Bo to jest właśnie też taki sposób, szczególny czas 13-tygodniowych rekolekcji, kiedy Ty będziesz nie tyle mówił Panu Bogu o swoim życiu, które Pan Bóg zna, ale będziesz w tym swoim życiu odkrywał obecność Pana Boga, spotykał się z Nim twarzą w twarz, rozmawiał z Nim i pytał: Panie Boże, czego Ty chcesz? Jaki Ty jesteś? Pokaż mi swoje prawdziwe oblicze, a nie te, które ja sobie stworzyłem, bo ja nie chcę iść za swoim obrazem Boga, ale chcę przyjąć Pana Boga w całej prawdzie.
W całej prawdzie o Nim, taki jaki On jest. Nie chcę już żyć według tego obrazu Pana Boga, który noszę w swoim sercu, bo widzę, jak jest mi ciężko z takim Panem Bogiem. Więc potrzebuję tego Pana Boga, który jest prawdziwy. I zobaczcie, ten obraz Pana Boga, który będzie się tworzył w nas, on nie będzie tylko taki piękny, kolorowy i cudowny. Bo kiedy popatrzymy na dzisiejszą Ewangelię, to może nam się rodzić pewne niezrozumienie. No bo trędowaty został oczyszczony, prawda? Doświadczył spektakularnego cudu. Czymś naturalnym jest to, że chce o tym powiedzieć innym. Że słuchajcie, jest taki cudowny lekarz, wspaniały człowiek, który był w stanie oczyścić mnie z trądu. Ty też możesz zostać z tego trądu oczyszczony. A Jezus surowo mu zakazał, żeby nikomu o tym nie mówił. Te drogi Pana Boga naprawdę są dziwne z naszego ludzkiego punktu widzenia. I ten człowiek, mimo tego, że doświadczony przez Pana Boga, oczyszczony z trądu, nie jest w stanie zrealizować tego zadania. Nie jest w stanie do końca przyjąć wolę Pana Boga. Zaczyna mówić, zaczyna rozgłaszać. I do czego to prowadzi? Do tego, że Jezus nie może wejść do miasta. Byśmy powiedzieli, że ten człowiek oczyszczony przez Pana Boga z trądu pokrzyżował plany Jezusowi. Bo ewidentnie Jezus chciał tam wejść. I zobaczcie, kiedy my nie zatrzymamy się nad tym obrazem Pana Boga w naszym życiu, kiedy my nie pozwolimy Panu Bogu na to, aby oczyścił nas z naszego trądu, z tej naszej choroby, którą nosimy, z tego naszego zafałszowanego obrazu Pana Boga, w pewien sposób krzyżujemy plany Panu Bogu. Krzyżujemy Jego chęć jeszcze bardziej wejścia w nasze życie, jeszcze mocniej pokazania nam tego, jak bardzo mocno nas kocha. Dlatego ten czas Wielkiego Postu, rekolekcji, czas seminarium Odnowy Wiary jest tak bardzo potrzebny Tobie. Pan Bóg chce mówić do Ciebie, chce pokazywać siebie Tobie, po to, abyś miał prawdziwy obraz Pana Boga, nie taki sztuczny, wykreowany przez siebie. I każdy z nas tego potrzebuje. Ja również, mimo tego, że jestem księdzem, że tu przed wami stoję i odprawiam mszę świętą, spowiadam i tak dalej, pełnię swoje zadania, które wynikają ze święceń, ja też potrzebuję. Potrzebuję tego, żeby się zatrzymać, zastanowić, popatrzeć na Pana Boga takim, jakim On jest, bo również w moim życiu są takie momenty, kiedy będę ten obraz Boży wykrzywiał. Przez grzechy, które popełniam, będę wykrzywiał obraz Pana Boga. Dlatego tak konieczny, potrzebny jest nam ten czas seminarium Odnowy Wiary, czas rekolekcji, czas zatrzymania, czas wsłuchiwania się w słowo Pana Boga. Bo tylko wtedy będę mógł realizować misję, realizować zadanie powierzone przez Pana Boga. Tylko wtedy będę mógł być prawdziwie szczęśliwy, chodzący za Panem Bogiem, pokazujący Pana Boga w całej Jego prawdzie. Ja wiem, że kiedy słyszymy o jakichś takich konkretnych zadaniach, może nas to w jakiś sposób przerażać, 13 tygodni, bardzo długo, dużo czasu, ale naprawdę jest to piękny czas. Czas Wielkiego Postu jest najpiękniejszym czasem, jaki mamy w Kościele. Czas rekolekcji jest najcudowniejszym czasem, czasem łaski Pana Boga, który działa. Czas adoracji w ciszy, kiedy w pewien sposób nic nie robimy, jest najowocniejszym spotkaniem z Panem Bogiem. Jednak wymaga on wysiłku, wymaga on zaangażowania, bo tylko przez to zaangażowanie, przez wysiłek będziemy mogli w pełni otworzyć się na działającego, działającego Pana Boga. Więc jeżeli masz różne myśli co do Wielkiego Postu, co do Seminarium Odnowy Wiary, co do nabożeństwa 40-godzinnego, co do drogi krzyżowej czy nabożeństwa pasyjnego z gorzkimi żalami, Pan Bóg zaprasza Ciebie na to wszystko już dzisiaj. Daj Panu Bogu czas i pozwól Mu nie tyle się zaskoczyć, ale pozwól Mu na to, aby On objawił siebie w całej prawdzie. Amen.